Hello guys, I'm Polak. Dobra widzowie, lecimy z tym. Counter-Strike Matthews 22, mały showcase, kurwa, showroom moich umiejętności z AWP.
Możemy iść wieżę.
Kurwo! Ale mnie dziabnął! Okno otwarte, ja pierdolę, sąsiad z dzieckiem.
Ej, co jest?
No i Nachos ostatni, on tak, on ostatni przychodzi na BS-a, przez niego gierki przypierdalamy, naprawdę.
Halo?
Zobaczcie sobie w ogóle, jak ten Nachos gra.
A, przepraszam.
Zawsze zostaje na końcu, nie pomaga nigdy drużynie, to jest przejebane, nie?
Nie, bo jedzenie.
Mega to jest dobre.
Baker, Baker.
Jadłem, jadłem, przepraszam.
Często tak się dzieje.
Short.
Dobra, short jest jeden. Dawaj, dawaj.
Dobra, lata, lota. Lota, lota, short.
Nice.
Short, short, short.
Cover me.
Kurwa, jest ten smoke na connect.
Nice.
Kurwa, ognisty! Ognisty jest pod drewnem!
Masz karbon, kałacha prawo.
Nice.
Chyba tyle, no.
I dżungla może być.
O kurwa! Jest pod
Gdzie?
Pod drewnem mówiłem! Mówiłem pod drewnem, panowie. Nikt nie słucha, każdy
Kałacha bierz, kałacha bierz.
Ja pierdolę.
wyjebany na moje informacje ma.
Twardy przeciwnika.
AWP, gram swoje.
Ale zabił cię Filip z Besa chyba, nie?
Daj mi karbo.
Wchodzi spalony.
Ale był pod drewnem i to chuj obchodzi, ja mówię, że jest pod drewnem typ. Wiem, że mnie z BS-a zabił.
Możesz nick.
Teraz będzie strzał. Cichutko. Aaaa! Kurwo jebana! A sobie powtórkę zobaczę.
Próbuję podejść od konekta.
Kurwa no.
Short.
Nice.
Nie mam respa na longa, ale spróbuję tego longa jeszcze raz. On będzie obsrany i będzie skakał. I pokażę wam, co takiej kurwie, zajączkowi, kurwa, najlepiej się ustawić. Co mu sprzedać? Nie możesz tego celownika trzymać nisko. Pokażę ci. Tylko szybko muszę podejść, on będzie skakał, będzie skakał.
Weź już model.
Aj!
Spoko, masz oknie.
One way chyba okno.
Ja rzuciłem go tego.
A, dobra. Ale nie,
Aaaa!
A nie, trafiłem.
nie ma.
Trafiłem, sorry.
Longa skrócili we dwójkę, longa skrócili we dwójkę.
Zdjęty, z okna zdjęte.
Idę underem.
Jakiego kurwa longa?
Jakiego longa?
Jakiego longa?
Jakiego longa, Filip?
No mówiłem, że z respa CT, nie? Tero. Że skraca longa, mówiłem.
Jest long.
Znaczy longa, pochylnie, przepraszam.
Leży. Ja myślę, jaki kurwa long? Możemy iść pod B.
Po tym mefedronie tak się dziwnie gada, przepraszam. Takie życie. Niestety, niestety. No to jest wygrane. Ale darcie mordy, są cały czas otwarte okno i będzie chyba przypał. Znowu sąsiad do żabki będzie schodził, będzie się patrzył na mnie i tak.
Dobra.
Może tu Heimer, żeby ci nie wyleciał.
Tak robi. Mam snajperę, kurwa, wiesz, o co chodzi? Wychodź na mida. Szkoda, że ten kasztan nie dostał za wupy. Sąsiad już idzie, kurwa, sąsiad tu siedzi, kurwa, w pokoju u mnie. Wali trzeci dzień temat, kurwa, zajebiście. Lecimy. Wyskakuje na mida.
Paka znowu została.
Skup się. Skup się. No kurwa, z tego okna.
Kurwa, jestem.
Pokaż mapę, nie mogę, bo gosterzy są. Podglądają mi, kurwy, wiesz, o co chodzi. Kurwa, boję się, że go nie zdejmę. Ja pierdolę. Zdjąć tam mogę skarpety, kurwa, na razie i tyle.
Short!
Short leży, jego matka, kurwa, świerzbi ją stopa dziwce.
Nice. Nice.
Kon uważajcie.
Jest konektor, ja się nim zajmę, odsuńcie się, on jest mój, kurwa.
Ale
Chłopak jest mój.
Jest kon, jest, kurwa, cweluch.
Ja patrzę shorta, patrzę shorta.
Lewa czy prawa?
Znaczy, celuch. Pieluch, on nie zmienia pieluch.
O kurwa.
<laughs> Cweluch to nie zmienia pieluch, elo. Jest pod schodami, pod schodami. Bo ten z shorta ze mną stał, jedna osoba stała tam gdzie ja.
Zagrał mecz. Mogliście we dwójkę iść tam na niego. Nice. Nice, ciśnij.
Obity jest, albo nie obity.
Bierz pakę.
13 sekund.
Bo Pelcu patrzył na to samo miejsce.
No bo myślałem, że ci
A on powinien, wy powinniście we dwójkę
Cio?
wyskoczy, a ty nie trafisz,
wlecieć na niego.
Cio, cio.
Dajcie mu grać.
chciałem ci pomóc.
Ale zawsze trafiam, stary.
To czemu teraz padłeś?
Bo poszedłem gdzie indziej, żeby uciec od ciebie, grubasie jebany.
Proszę, wyzywasz.
<laughs> Nie wkurwiasz!
Cichojta, cichojta.
Nie świeżbi, żeby zadrzeć.
Cicho! <laughs>
Nie wierzę! Ja cię!
Ależ mądry, ja pierdolę!
Dobrze, a rzucisz mi tą snajperkę? Bo widzę, że masz.
Pewnie!
Zajebiście.
Trzymaj, kurwa.
Bo na tym to polega właśnie, że jak grasz, to drzesz mordę, żeby jeszcze utrudnić. Patrz, jak idziesz na siłownię na przykład, nie? I robisz przysiady, to na przykład trener ci każe robić sam przysiady. Potem daje ci gumę na przykład, żebyś kurwa kolana na zewnątrz kurwa wypychał. Potem zakłada ci jakąś samą sztangę, potem ciężar, rozumiesz? Tak samo jest to w gierce. Na początku grasz w ciszy, potem grasz z darciem mordy. Kumasz, to normalne, utrudnienia. Cały czas trzeba robić sobie wyzwania.
Ej, słychać jak palę, czy nie?
Nie. A co palisz?
Dobrze. Ajkos.
Jakiś chruścik?
Ajkosiki. Przed kąpem. Rzuciłem palenie w ogóle od sierpnia do lutego nie paliłem, ale moja kupiła sobie IQOS-a i zacząłem popalać i przed kąpem jest to bardzo zgubne. No i jaram kurwa paczkę dziennie. W 6 godzin.
To śmierdzi ten IQOS.
Nie śmierdzi.
Znaczy zależy, mi też na początku śmierdział, bo to on jest jakiś tam kurwa kukurydzy czy innego chuja robiony.
Śmierdzi.
I to tak jebie.
No właśnie takim kurwa, tym chrupkami kukurydzianymi pachną.
Kukurydziany.
Spalonym popcornem.
Kukurydziane jointy jara. Z kukurydzy.
No.
Masz tą kukurydzę warić ogarnąć?
A często nawet takim gównem zalatuje.
Masz jakąś kolbę?
Kurwa se.
Leży.
Słoneczką do lewej. Super.
Nice, Matthews.
No i ostatni B. Kuchnia, AWP.
Wychylisz za 3, za 2, za 1, za 0. Trzymam go. A tu jest! Kuchnia wchodzi! Kurwa, to jest kuchnia, kurwa! Jak mi z dżungli wyszedł!
Nice. Chyba fake info poszło.
W kuchni, kurwa!
<laughs> No mógł przejść, kurwa, przecież.
No i na czacie tyle trenowałeś, w formie chyba.
Z kuchni? To baba do łazienki może przejść, kurwa, a nie chłop z dżungli przeszedł, kurwa.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, spokojnie, spokojny. Nie, kurwa, nie mogę w to grać już, kurwa, seryjnie! Naprawdę!
Co miałeś?
Celuję w kurwę jebaną na midzie jest! Jebany, a kurwa, muszę wyłączyć życie chyba sobie przez tą grę.
Okno nie ma?
Nie ma w oknie, kurwa. Pierdolony rumcaj zajebany.
Bo... No kurwa okno! Jak nie ma?
Kto to strzela?
No bo może przyszedł z kuchni?
<laughs>
<laughs> Nie, zamknę okno, ale chyba dzisiaj przypał będzie. Sąsiedzi wydupcają z bloku. Halloween jest, kurwa! To jest...
Under!
Halloween mam w domu dzisiaj, kurwa. Straszę sąsiadów.
O kurwa.
Najlepszy snajper w Europie.
Smokujemy i ktoś ma flasha, smokujemy,
Ale...
No, trzyma.
stoimy przed pochylnią i flashujesz. Smoki lecą na już, teraz.
Poszły.
Aj, zajechał.
Ajajaj.
Nie no.
Ty ma Filip?
Side, side, side. I schody.
Tete.
Chowajcie.
No, no side, wbiegajcie, wbiegajcie, kurwy!
Tete.
Czy robię pierożki z serem? Uwielbiam pierożki z serem, kurwa.
Lecisz, czy trzymaj się.
Panowie, panowie, jak mówię wbiegajcie kurwy, to oznacza, że macie wbiegać, chłopaki. Musimy ugodzić dwie rundy.
Dawaj na B może. Oni shorta biegną.
Tak?
Tak.
Pod konem.
Jest, jest, jest.
I pod konem masz.
Dobrze, nice.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, biegniemy, biegniemy.
Konektor, konektor, konektor. Nie wiem skąd, ledera chyba.
Shorta chyba.
Jest, na boksie się podsadzili.
Na boksie podsadzili, no.
Na szorcie.
Sorry, nie widziałem tego, kurka. Co nie będę mordy dał.
Nie, bo tam jest sterowany schodach pod drewnem. Jest chujowity pod konektem, jest pod schodami.
Daj mi się już czysto B.
Przy dżungli.
Mogłeś wychodzić, Karbon, musisz to słyszeć, jak ja strzelam się z chłopem, ty też wychylasz.
No czyste chyba. Nie wiem.
Skórki mi schodzą od siłowni, wiecie o co chodzi. Męski świat.
Ja też gram.
Oba do 19, no. Taka dieta, taka dieta, no ale wiesz, jak chcesz mieć taką <laughs> sylwetkę
Garbon, pójdziesz na mida?
Co?
jak ja, <laughs> to musisz jeść obiady o 19, bracie.
Don condon.
Kon, kon.
Kon.
I drewno, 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 drewno.
A, dużo na tym.
I flash mi konektor, jebać tą gierkę.
Kurwa, zapomniałem, że mam iść na środek. Znaczy na...
No nic nie trafia.
Widzę. Do gali myślę.
Dobra, ja nie mogę już grać, ze sobą jest dzisiaj. Under.
Nice. Nice.
Jeszcze jeden.
Patrzę plecy,
Jest pod
Nie ma shortu.
rampę.
oknem, pod oknem, pod oknem mi siedzi. Cel. Kasztan.
No, no, no.
Cel. Mamy jeden cel.
Mid.
Pomóż!
Nie
Oj,
Dostałem banie.
wychylajcie.
Flashuję, flashuję
oj, oj.
Sorry, sorry.
górę.
Fleszuję mida, wyskoczył. Dobra, z Undera wyskoczył.
Jak on tu z AWP, kurwa, wyskakuje i strzela od razu, to ja nie wiem.
Nice. Trzymajcie Filipowi kona, żeby mu na plecy się nie wjebali. Z shorta.
A.
A jest.
Wejdę od CT.
Weszli mi, weszli mi, weszli mi.
Wejdę.
Na eko są.
Dziękuję.
Nice, brawo, na czoszy jakie opanowanie.
Super, pięknie.
AWP tam leży.
Full control.
Ale już podniósł, trudno, nie mam pieniędzy.
Najsik, najsik.
Dobra już.
Kupić mi AWP?
Mogę ci kupić.
Dzięki, bratku.
Trzymaj.
Zajebiście. Idę na mida, mam dobrego respa.
Do
Widzicie, widzowie, zaczęliśmy grać, nawet na czosik. Miał 5 fragów, teraz ma 10.
Tak, wiem.
Chodzi o to, żeby przejść w te początki, nie?
Chwili.
Jak idziesz, kurwa, na trening, to nie da zrobić salta, kurwa, i wyciskasz 120, tylko trzeba się, wiesz.
Weź.
Bench, bench.
Sandwich, sandwich.
Leży short.
Samochód i ławka, kurwa. Nie mogę się wysłowić.
Leży.
Nice.
Nice.
Albo chuj nie skoczą.
Ja już jestem stary, widzowie, i chcesz coś powiedzieć? Nie?
C.
Czerwony, a mówisz biały. Wiesz o co ci pojebane gówno.
Under.
Palę ramp.
Tak, wychodzą.
Super!
Brawo.
Super!
Drzwi, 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 drewno, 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 drewno.
Pałac?
Nice, weź mi AWP, weź mi AWP.
Nice.
Ale ręce szybkie, kurwa!
Weź kołaczka, kołaczka jak znajdziesz. Kołaczka pod tobą był.
Za tobą był.
Aj.
Macie AWP? Dla wariata dobrego chłopaka z osiedla?
Mam. Daję ci.
Elegancko, to mi się podoba. Ej, zapisało mi się to. Na Faceicie, ale będą jaja za chwilę. Wrzucamy to, kurwa, i lajkujcie.
Dobrze.
Smokuję raz. Super, Karbo. To jest to.
Jeden daleko.
Jeden.
Pięknie.
Dolny, dolny będzie.
Domek leży.
Dolny, dolny, dolny.
Poniosło cię Filip chyba, co?
Tak, poniosło mnie teraz. Under i mid jeden. Teraz mnie poniosło, no. Niepotrzebnie.
Fejkuję okno.
Tak ja.
Ale super akcja, kurwa.
Fleszę longa.
Drewno.
Pod rampą. Pod rampą.
Fleszują mnie, nie wiem co drewnem.
Ale ten A, wezmę.
O, jest tutaj, tu jest, przed popolnią. Skampiony. Albo drewno?
Albo ten.
Tutaj jest, tak, w smoku jest jebany.
Nice.
Dobrze, kurwa.
Nice.